Obliczanie długości fali. Cały gips polega na tym, żeby algorytm odrzucał błędne dane. Podaj prędkość fali w metrach na sekundę. Czy prędkość może być mniejsza od zera? No nie może, więc, a ja spróbuję mimo wszystko wprowadzić na przykład minus 254. Jaka jest odpowiedź? Prędkość musi być większa od zera. I ponownie prosi o podanie prędkości fali. I tak długo będzie prosił, aż wprowadzę właściwą wartość, czyli wartość większą od zera. Teraz prosi o częstotliwość. Częstotliwość również nie może być mniejsza od zera. Gdy próbuję wprowadzić częstotliwość minus 654 Hz, uzyskuję odpowiedź, częstotliwość musi być większa od zera. I tak długo będzie prosił, aż w końcu ulegnę i podam częstotliwość. Niech to będzie 987 Hz. I dopiero teraz zaczyna liczyć. I tak ma działać algorytm.